PlayStation od zawsze miało swoje system sellery, gry, dla których warto było kupić całą konsolę. Kojarzyło się z wielkimi premierami, emocjonalnymi historiami i grafiką, która potrafiła wywołać opad szczęki. Ale ostatnimi czasy, gdy rozmawia się o ekskluzywnych hitach Sony, coraz częściej zamiast okrzyków zachwytu słychać pytania: a co tam właściwie ostatnio wyszło? No właśnie, może nie tak dużo, ale za to wciąż stara się trzymać pewien poziom. Dlatego dziś w drugiej części naszej miniserii ponownie zajrzymy na Metacritica i przyjrzymy się najlepiej ocenianym przez graczy grom na PlayStation, tym, które mogą nie mieć dziesiątek statuetek z branżowych gal, ale za to zdobyły coś znacznie cenniejszego – szacunek społeczności. Spoiler, nie wszystkie to wielkie blockbustery z budżetem jak małe państwo. Clair Obscur, chociaż obecnie docenione zarówno przez krytyków, graczy, jak i komercyjnie, nie było przed premierą wcale tak mocno wyczekiwane. Takie właśnie perełki sprawiają, że gaming wciąż jest piękny i ma masę uroku. Niespodziewanie niewielkie studio dostarczyło nam hicior w oryginalnym settingu i z wyciskającą łzy zaskakującą fabułą. A na domiar całość trafiła w nasze ręce w świetnym stanie technicznym, bez większych bugów czy problemów z wydajnością. Akcja Expedition 33 osadzona jest w fikcyjnym świecie wzorowanym na francuskim Belle Époque. Sama gra to taki zachodni JRPG, posiadający w zasadzie wszystkie najlepsze cechy gatunku bez trapiących go bolączek. Dodatkowym urozmaiceniem jest obecność elementów walki w czasie rzeczywistym w formie aktywnych kontr, uników oraz sekwencji Quick Time Event, trochę jak w klasykach pokroju Legend of Dragoon, Lost Odyssey czy nowszego Sea of Stars. Dla fanów świetnych RPGów prawdziwa gratka i sądząc po wynikach sprzedaży, a także po ocenach, nie tylko dla nich. Horrory są bardzo lubianym gatunkiem. Mimo to chyba mało kto się spodziewał, że w takim rankingu jak ten dzisiejszy w top 5 na najwyższych miejscach nie znajdzie się przykładowo jeden z remake'ów Resident Evil. Fani PlayStation wybrali jednak coś dużo mniejszego. Mowa o klimatycznym MADiSON. Całość to pierwszoosobowa przygodówka. Wcielamy się w mężczyznę, Lukę, który nagle budzi się w mrocznej rezydencji. Jest ofiarą tytułowego demona, który zmusił go, by dokończył zapoczątkowaną lata temu ceremonię. Rozgrywka jest raczej standardowa, stawiając na rozwiązywanie zagadek i interakcję z otoczeniem. Sporym wyróżnikiem jest fakt losowego generowania sporej części aktywności. Dzięki temu każde podejście będzie wyglądało znacząco inaczej.
Pora na jeden z największych hitów ostatnich lat. Vampire Survivors jest grą u podstaw niesamowicie prostą, ale to właśnie ta prostota przyciągnęła tłumy. Ot mamy tu istotę stojącą na środku areny, broniącą się przed hordami nieumarłych. Tyle wystarcza do dobrej zabawy. Najlepsze jest to, że my nawet sami nie atakujemy. Kierowana przez nas postać automatycznie wykonuje ataki, a do naszych zadań należy wyłącznie unikanie oponentów i zbieranie pozostawionych kulek expa. Bohatera możemy oczywiście ulepszać czy odblokowywać nowe lokacje, ale to w zasadzie tyle. Na start chyba mało kto oczekiwał aż tak dużego sukcesu prowadzącego chociażby do kolaboracji z markami pokroju Castlevanii. Regrywalność Vampire Survivors jest wprost przeogromna i to jak widać nie tylko na telefonach i platformach przenośnych. Minecraft cieszy się niesłabnącą popularnością, co pokazuje chociażby ogromny sukces niedawnej kinowej adaptacji. Nawet w Polsce wybrały się na nią tłumy. Hit Microsoftu, a wcześniej studia Mojang, zdobył od graczy średnią 9,2. Na czym Minecraft polega? Chyba mówić nie musimy. Otwarty świat stworzony z kwadratowych klocków, kilof w dłoni i działamy. Produkcja pozwala popuścić wodze fantazji i rozwinąć do granic możliwości kreatywność, pozwalając odtworzyć w wirtualnym uniwersum prawdziwe cuda. Hogwart? Nie ma problemu, jeżeli tylko macie czas i ochotę. Westeros? Jasna sprawa. W przypadku Game of the Year 2024 roku jego obecność w top 5 nie powinna ani trochę dziwić. Jeżeli graliście w dołączony do PlayStation 5 Astro's Playroom, to tym bardziej nie może być mowy o szoku. Astro Bot to po prostu to samo, ale znacznie większe, ładniejsze i jeszcze bardziej zróżnicowane. Niestety też tym razem płatne, ale za taką jakość warto. Wcielamy się w małego, uroczego robocika, który próbuje odbudować swój statek, w tej roli konsola PlayStation 5, aby móc wydostać się z planety, na której się rozbiliśmy. Poszczególne światy w zgrabny sposób nawiązują do popularnych marek Japończyków. W niektórych będziemy mogli nawet skorzystać z charakterystycznych dla nich mechanik, jak chociażby rzucanie lodowym toporem Kratosa. Etapy są niesamowicie wręcz kreatywne, a liczba nawiązań do nawet wydawałoby się już dawno zapomnianych tytułów powala na kolana. Na remake Bloodborne się nie zapowiada, ale tutaj przynajmniej mamy okazję zobaczyć uroczego robocika w stroju łowcy. Gdyby ktoś powiedział wam dekadę temu, że wśród najwyżej ocenianych gier na PlayStation znajdzie się coś w stylu francuskiego JRPG, niskobudżetowy horror, robocik z platformówki i gra o automatycznie atakujących pikselach, pewnie wzruszylibyście ramionami. A jednak tak właśnie wygląda dziś krajobraz konsolowego grania według graczy. I wiecie co? To dobrze, bo gry to nie tylko kolejne wielkie marki, odcinanie kuponów i trylogie remake'ów. To też eksperymenty, niespodzianki i momenty, w których mały tytuł potrafi dać więcej frajdy niż najbardziej bombastyczny AAA.
Ostatecznie bez względu na to, czy walczysz z demonem, machasz kilofem, czy przytulasz robocika, liczy się radość z grania. A tej w zestawieniu najwyżej ocenianych przez graczy tytułów zdecydowanie nie brakuje. Powiedzcie mi, drodzy łowcy, czy zgadzacie się z tą listą? A może coś byście zmienili? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. To bardzo nam pomaga w docieraniu do większej liczby widzów. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!